Las Ulvenwald nie był miejscem przyjaznym, ale dla Leny stawał się powoli domem. Może nie takim z ciepłym paleniskiem i zapachem pieczonego chleba, ale jedynym, jaki jej pozostał. Wioskę, w której się urodziła, opuściła w akompaniamencie krzyków, błysku pochodni i tępych uderzeń wideł o drewnianą bramę. Pamiętała strach w oczach ludzi, którzy jeszcze tydzień wcześniej kupowali od jej matki zioła. Teraz ten sam strach, który wypędził ją w dzicz, powoli stawał się jej tarczą. Opierała się o sękatą laskę z polerowanego cisu, czując pod palcami pulsującą, ledwo wyczuwalną energię lasu. To była jedyna magia, jaką znała. Surowa, zielona siła płynąca z ziemi, z korzeni i gnijących liści. Otulona szkarłatnym płaszczem z kapturem, jedyną pamiątką lepszych czasów, stała na niewielkiej polanie skąpanej w srebrzystym świetle pękającego księżyca. Powietrze było gęste od zapachu wilgotnej ziemi i czegoś jeszcze, metalicznej nuty, która zwiastowała nadchodzącą zmianę. Zaczynało się. Subtelne swędzenie pod skórą, wyostrzenie zmysłów. Słyszała bicie serca puszczyka w gałęziach starego dębu 100 metrów dalej. Czuła drżenie ziemi pod racicami samotnego jelenia, który przemierzał knieje w poszukiwaniu wodopoju. To był ten moment ciszy, spokoju, który jej ciało mylnie odczytywało jako sygnał do porzucenia ludzkiej formy. Spokój w Ulvenwaldzie był zaproszeniem dla bestii. Lena zamknęła oczy, próbując skupić się na ludzkich myślach, na wspomnieniach, które kotwiczyły ją w tej postaci. Smak gulaszu matki, uczucie słońca na twarzy, pierwszy nieśmiały pocałunek za stodołą. Znowu te twoje chwasty? Głos skrzeczący i gburowaty jak krakanie wrony z niestrawnością wyrwał ją z transu. Gwałtownie odwróciła głowę. Z mroku wyłoniła się koścista postać wsparta na toporku. Starzec, którego twarz przypominała pomarszczoną korę, a broda plątaninę korzeni, przyglądał jej się z wyraźnym niezadowoleniem. Był to Borys, traper, którego szałas znajdował się niecałe pół mili od jej tymczasowego legowiska. Jej nowy sąsiad. To nie są chwasty, warknęła, starając się, by jej głos brzmiał groźnie i nieludzko. To składniki do rytuału. Rytuału mrocznego i potężnego. Borys prychnął, podchodząc bliżej i przyglądając się kręgowi z mchu i kamieni, który pieczołowicie ułożyła. Rytuału, który śmierdzi jak skarpety trola od tygodniu w bagnie? Słuchaj, dziewczyno, rozumiem. Wygnanie, dzicz, kontakt z naturą i te wszystkie inne bzdury. Ale moje wnyki na króliki stoją z wiatrem. Myślisz, że jakikolwiek szanujący się królik podejdzie, czując tę woń? Wszystko mi płoszysz. Lena zamrugała. Przygotowała się na strach, na próbę egzorcyzmu, może nawet na atak toporkiem. Nie przygotowała się na skargę dotyczącą jej wpływu na lokalną populację królików.
Ja jestem potworem nocy, wilkiem w ludzkiej skórze. We mnie drzemie pierwotna furia, wysyczała, czując, jak cała starannie budowana aura grozy rozpada się w pył. A we mnie drzemie chęć zjedzenia jutro pasztetu z królika, a nie znowu grzybów, odparł Borys, drapiąc się po siwej brodzie. A skoro już o tym mowa, twoje nocne wycie to jest nie do wytrzymania. Ja rozumiem, księżyc, zew krwi i tak dalej, ale czy nie mogłabyś tego robić trochę ciszej? Albo chociaż bardziej melodyjnie? Brzmisz jak kot, któremu ktoś nadepnął na ogon. Stała w milczeniu z otwartymi ustami. Furia, która przed chwilą pulsowała jej w żyłach, ustąpiła miejsca czemuś znacznie gorszemu, kompletnemu osłupieniu. Została wygnana przez wieśniaków z widłami tylko po to, by w dziczy pouczał ją stary traper z pretensjami o zakłócanie spokoju. Zwijaj ten kram, burknął Borys, wskazując toporkiem na jej krąg. I znajdź sobie inne miejsce na te swoje rytuały. Lepiej gdzieś daleko, na bagnach. Tam nikomu nie będzie przeszkadzać. Dobranoc. Odwrócił się i zniknął w ciemności równie nagle jak się pojawił, zostawiając za sobą jedynie echa swoich narzekań i zapach mokrego futra. Lena stała samotnie na polanie. Srebrne światło księżyca wciąż lało się z nieba, ale magia chwili prysła. Swędzenie pod skórą ustało. Wyglądało na to, że nawet jej wewnętrzna bestia była zbyt zażenowana, by tej nocy się pojawić.